To jest kontynuacja Festiwalu Nauki i Sztuki, który odbywa się już kolejny dzień. Mamy na uwadze promowanie aktywności, promowanie kultury fizycznej, które jakby nie było jest miejscem spotkań, budowania relacji i zdecydowanie też po pandemii widzimy potrzebę szerzenia aktywności, już wprowadzając zajęcia od najmłodszych.
Myślimy o tym, żeby one miały ruch, myślimy o tym, żeby gdzieś tam przyszłościowo też kojarzyły nasz uniwersytet z tym, że wiąże się z bardzo dobrą organizacją zajęć, różnorodną organizacją zajęć, no i wpajamy tą aktywność i aktywizację od samego początku, od dzieciaków.
Cieszymy się, że możemy pokazać lekką atletykę w wymiarze takim dziecięcym, zabawowym, ale też z nutką rywalizacji.
Szermierka to sport dla wszystkich, dla małych, dużych i również dla osób z niepełnosprawnościami.
Trochę inna atmosfera, ale taki doping dzieciaków też jest fajny i najważniejsze jest to, że oni się dobrze bawią i przez to my też się dobrze bawimy i cieszymy się z tego, co robimy.